Panie oficerze! Kapitanie, melduj. Oficerze, lajki się zgadzają. Trzeba nagrać nowy odcinek. Do dzieła!
Hej, siemanko. To, co teraz widzieliście, to było intro, które powstało po to, by móc dać je przed filmik z Battlefielda 1, ponieważ tamten klimat całej wojny, całej batalii i tak dalej tam przebiega, więc tak też zresztą się przebraliśmy i odegraliśmy jakąś tam głupią scenę. I w związku z tym, że czasem takie sceny są realizowane, może nie z takim fajnym rozmachem jak teraz, że wynajęliśmy stroje specjalnie po to, żeby to nagrać tą krótką scenę, to pomyślałem sobie, że fajnie byłoby to czasem publikować w ramach osobnego filmika, tak jak robi na przykład Royo z HW ze swoim Happy Wheels. Tak pomyślałem sobie, że tutaj nieważne z jakiej gry, gdziekolwiek, kiedykolwiek coś takiego powstanie, to pomyślałem sobie, że fajnie byłoby dać właśnie tą zmontowaną już scenę, potem oczywiście cały making of tego, jak to powstawało i fajnie byłoby to jakoś nazwać. Jeszcze nie mam pojęcia, jakbym w ogóle to nazwał, taką serię filmików krótkich, właśnie intro różnych sprzed innych filmików. Możecie proponować, ale myślę, że to byłby fajny pomysł. Także teraz widzieliście całość, jak wyglądała po zmontowaniu, nałożeniu muzyki, pewnych efektów i tak dalej. A teraz zobaczycie jeszcze cały making of tego, jak to powstawało. Piszcie w komentarzach co i jak, dawajcie łapę w górę, jeśli to jest fajny pomysł. Subskrybujcie kanał, by być na bieżąco. Na razie.
Okej, zróbmy test bez kamery.
No z kamerą zróbmy test.
Coś takiego.
O, ta końcówka była dobra. Dobra.
Panie oficerze! Teraz próbuję tak.
A wiesz co, jak na maszynach.
A?
Coś takiego. No. Będzie coś tam.
Oficerze, lajki się zgadzają. Trzeba nagrać nowy odcinek.
A zrób to jeszcze raz, tylko kapkę mniej, bo to jest przerażające. A mów wyraźniej i intensywniej.
Coś nagrało?
<laughs> Tak, nagrywam. Co mówisz?
No taką mamy pracę, no.
I teraz razem.
Dziennik podkładowy. Strzelają! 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 Dobra.
Go.
Ujęcie trzecie, klatka piąta.
Już mam dość.
Jest mokro.
Mi też jest mokro. Oh.
O ludzie.
Jak za to nie będzie łapy w górę i suba dla tego pana na kanał Nakręceni, to będziemy bardzo źli.
Dokładnie. Ja się starałem.